Gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do Was z moją opinią na temat pewnego kremu do twarzy, który tak naprawdę mam od momentu premiery, kiedy on się pojawił zarówno i w Rossmannie, jak i również w Hebe. Przetestowałem go, mam wyrobione swoje zdanie na temat tego produktu, będzie to polecajka, ale od razu wyjaśnię, nie zamierzam tego kremu używać do końca, ponieważ koliduje mi w pewnych rutynach pielęgnacyjnych, a ja teraz stawiam na zdecydowane rutyny pielęgnacyjne, więc on mi ze względu na to, że koliduje, po prostu po tym filmie wędruje w inne dłonie, żeby po prostu mi nie zalegał w mo-, na mojej kosmetyczce, na mojej toaletce. W dzisiejszej e, opinii będzie brany pod uwagę krem z portfolio Bielenda Skin Clinic, witamina P. Kosmetyk wygląda tak. Jest to krem z depantenolem i trokserutyną, krem wzmacniająco kojący, skóra naczynkowa na dzień jak i na noc. Co nam mówi Bielenda na temat tego kremu? Dość dużo. Czerpiąc osiągnięć współczesnej nauki, technologii i bogactw natury, łączy w sobie substancje aktywne z kompatybilnymi składnikami biologicznie czynnymi, które poprzez synergiczne działanie przynoszą w szybkim czasie zauważalne efekty. Odżywcza formuła, anti-redness kompleks, redukcja zaczerwienień, intensywne nawilżenie. Ja nie mam skóry naczynkowej, ale definicja I N C I i składniki aktywne zastosowane w kosmetyku nie dają tylko i wyłącznie przyzwolenia na używanie tego kosmetyku przy skórze tylko i wyłącznie z rosacea czy też naczynkowej. Można go też używać przy innych typach skóry. I teraz tak, witamina P jako składnik aktywny, depantenol, trokserutyna. Bardzo fajne składniki, ale robimy sobie całą analizę I N C I i teraz Wam wszystko tutaj wyjaśnię. Mamy wodę jako rozpuszczalnik dla składników aktywnych. Od razu mamy nośnik przenikania składników aktywnych w głąb skóry. Trigliceryd, który odbudowuje barierę hydrolipidową. Olej ze słodkich migdałów, który działa okluzyjnie i zapobiega przed wyparowaniem składników aktywnych. Później w składzie mamy niacynamid, który wykazuje działanie regulujące, rozjaśniające, poprawiające koloryt skóry. Trokserutyna, która redukuje zaczerwienienia, zmniejsza rumień, wzmacnia skórę naczynkową, łagodzi podrażnienia, łagodzi, a wręcz redukuje z perspektywy stosowania ten efekt ciągłego pieczenia. Skóry naczynkowe właśnie borykają się z takimi efektami pieczenia, nadwrażliwości tej skóry, bo właśnie trokserutyna właśnie wykazuje takie działanie usypiające to, uspokajające to w delikatnym tego słowa znaczeniu. Później w składzie mamy pantenol, który wykazuje działanie łagodzące. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głąb skóry. Później mamy glukozylhesperidyn, czyli hesperydynę, która wykazuje właściwości redukujące rumień, wzmacniające naczynka, jak i również bardzo silnie nawilżające i wygładzające skórę.
Później mamy tutaj nośnik przenikania substancji aktywnych, później mamy lyzat sacharomycyny, który wykazuje działanie wzmacniające barierę hydrolipidową, mocno nawilżające, przeciwstarzeniowe, stymulujące produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, jak i również fibroblastów. Także działanie jest naprawdę zaawansowane. Alantoina, która wykazuje działanie łagodzące podrażnienia. Później mamy fitosfingozynę, która wykazuje działanie regenerujące, wspomagające wchłanialność ceramidów, peptydów, lipidów. Bardzo mocno regeneruje skórę, łagodzi zaczerwienienia, łagodzi podrażnienia skóry. Później mamy witaminę B dwanaście, która wykazuje działanie łagodzące zaczerwienienia, wzmacniające barierę hydrolipidową, redukujące rumień świąd, podrażnienie, zaczerwienienie ogólnie w całokształcie. Także formuła jest naprawdę przemyślana pod tym względem i tutaj nie mogę powiedzieć, że nie. Później w składzie mamy Lactobacillus ferment, który odbudowuje B H L i wykazuje również działanie przeciwzmarszczkowe. To trzeba głośno powiedzieć, bo Lactobacillus ferment również działa odmładzająco. Beta-sitosterol, który chroni stabilność witaminy B dwanaście i wykazuje właściwości łagodzące. Później w składzie mamy nośnik przenikania substancji aktywnych, silikon emolient łatwo zmywalny, dimeticon, super emolient jak najbardziej tak. Później mamy olej sojowy, który wykazuje tutaj działanie tylko i wyłącznie okluzyjne. Później mamy skwalan, który wykazuje właściwości okluzyjne. Później mamy zagęstnik, stabilizator emulsji, kwas cytrynowy, regulator P H, kwas mlekowy jako regulator P H, askorbyl palmitate, nieaktywna w ogóle forma witaminy C, tokoferol, witamina E, witamina młodości, ale ona jest w tym przypadku tutaj zastosowana, aby oleje zastosowane w tym kremie nie jełczały, bo to jest antyutleniacz, antyoksydant. Później mamy jeden dwa heksanediol, nośnik przenikania, fenoksyetanol, produkt nie nadaje się dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących, i regulatory P H, zagęstnik, stabilizator, zapach, tyle. To jest pełne I N C I tego kremu. Konsystencja nie do końca mi odpowiada. To trzeba powiedzieć. Krem robi robotę, ale konsystencja nie do końca mi opowie-, odpowiada. Jest to lekko różowa e, formuła przez witaminę B dwanaście. On się smuży. No tutaj na dłoni akurat trochę mniej. Na twarzy daje większy efekt tego smużenia. I powiem Wam, co mnie w nim denerwowało, że czasem to smużenie zamieniało się po prostu w gumki. Czyli, że zaczynało się to rolować, zwłaszcza z serami żelowymi. Czyli jak produkty były wodniste, jak produkty były żelowe, to zaraz ten krem się zaczynał smużyć i odpadały takie gumki, po prostu to, ale to też nie codziennie, nie każdego dnia. On się najbardziej dogaduje z e, esencjonalnymi serami typu właśnie emulsje, lekko kremowe formuły, takie balsamiczne. To jak najbardziej z takimi formułami mm, ten krem się dogada. Jak najbardziej, nie ma żadnego problemu.
Ale muszę Wam powiedzieć jedno, że ja teraz stawiam na bardziej zaawansowaną pielęgnację, no bo zbliżamy się do retinoidów i moja skóra no, będzie miała teraz bardzo mocny trening. Więc no niestety ten krem mi trochę koliduje w tym treningowaniu, z tego względu, że jest to prosty krem, który nawilża, owszem, łagodzi podrażnienia i łagodzi zaczerwienienia, więc dla skóry naczynkowej, wrażliwej on będzie fajny, jak najbardziej. Ale on więcej nic nie robi. On nie wzmacnia y, żadnych składników aktywnych nałożonych wcześniej. One działają sobie tak samo. Czasem się nie wchłonie do końca. Czasem się wchłonie do końca. Ja muszę mieć tutaj postawione swoje pewniaki. W pielęgnacji, jeżeli robię globalną kurację postawioną na to, na to, na to, na to, na to, na to i jeszcze raz na to, ja muszę mieć pewniaki, ja nie mogę mieć tutaj produktów typu znak zapytania. Także powiem Wam tak, skład zezwala przy, na używanie go przy każdym typie skóry. Jak najbardziej, na przykład na dzień pod makijaż. E, może się nadać, możecie to spróbować. Jeżeli chodzi o skóry naczynkowe i wrażliwe z tendencją właśnie do tego pieczenia, podrażnienia, powinien się sprawdzić, bo jest to pod względem technologicznym właśnie krem taki idealnie dopasowany. Trokserutyna, witamina B dwanaście, depantenol, hesperydyna, bardzo dużo emolientów, humektanty, więc lactobacillus ferment, więc skład jest naprawdę na wypasie. Aczkolwiek bierzcie pod uwagę, że z tego kremu nie wyciągniecie działania przeciwzmarszczkowego. Nie wyciągniecie. Naprawdę. Więc już lepiej, jeżeli chcecie działać antystarzeniowo, jeżeli chcecie działać pojętarniająco, bardziej odmładzająco, to nie z tym kremem. To jest krem nawilżający, to jest krem, który złagodzi podrażnienia, rumień, zaczerwienienie, ale on nie, nie doda tutaj cegiełki do działania antystarzeniowego. Naprawdę nie widziałem żadnej różnicy przy łączeniu go z każdym serum, jakie używałem. Nie widziałem żadnej różnicy. Przy kremach do twarzy mam właśnie coś takiego, że jestem w stanie porównać, znając e, działanie serum, jak krem się zachowuje w danym kombo. Więc wtedy widzę, czy mi pasuje, albo jeszcze coś trzeba udoskonalić, albo coś dodać, albo coś tu przekombinować. Ten krem jest, bo jest na tej twarzy. Ale czy jest hitem pod względem składu? Jest hitem. Krzywdy mi nie zrobił, fajnie nawilżał skórę, jak najbardziej, ale nie jest to krem, który ja zdękuję. Nie jest to krem, który ja zdękuję. Polecić go mogę, ale ja go do końca nie zużyję. Ja stawiam na bardziej zaawansowane technologicznie produkty. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa.